Hamulce odpowietrzone, podkładki założone i następuje wiekopomna chwila. <laughs> Dobra, do, do, o, zamknął się centralny. Dobra, do tyłu było, zobaczmy do przodu. No to co, chyba pora zrobić dłuższą jazdę testową, co nie? Ale hamulce jęczą. Dobra, zamykaj, siadaj. Jedziemy. Właśnie. Włączyliśmy się do ruchu. O, drugi bieg wszedł. Jezu, jaki jest twardy teraz na tych sprężynach M T S-ach. <laughs> O, dobra, o, zamknął się centralny próg zwalniający. O kurde, no bez kitu, trochę jak gokart. Ale dwójeczka wchodzi dużo lepiej. Ale hamulce wydają straszne dźwięki. No jakby nie patrzeć, pół roku stania ma za sobą. O, ale szyba jest brudna. O, wska- wskazówka od temperatury wstaje, znaczy się się nagrzewa.
<laughs> No teraz trzeba będzie uważać, jeżdżąc po dziurach i po progach. O, i kierownica ustawiłem krzywo. Teraz jedzie prosto. Zbieżność do poprawy. No właśnie, zobaczymy w ogóle, jak on ze zbieżnością. Ja chyba go nie znosi aż tak strasznie. Nie, idzie prosto. Haha, jest dobrze. Skręcimy sobie tu w lewo. Tu w lewo dojadę do ciebie z powrotem. Czy nie?
Tak.
A, bo tu jest tak. Trochę nim trzęsie. W sensie zespołem napędowym, ale to może być przez to, że jedna poduszka jest świeża, nowa. Poduszka od strony skrzyni, bo się rozpadła. Całkowicie. Co było już na jednym filmie. Kierownicę to się poprawi zaraz od razu, nawet. Bo wszystkie klucze mam, a to jest tylko jeden klucz dwunastka, żeby to podnieść, poprawić. No i dobra. Teraz, żeby się włączyć, to a tam coś jedzie. I z drugiej strony też jedzie. Obroty się już ustabilizowały, czyli skończył, skończył proces ssania. Dalej z prawej jedzie. Nie będziemy ryzykować się wciskać. Autem świeżo po remoncie. Tam coś jedzie, jedzie. Jeszcze jeden, a z prawej czysto. No i dobra. A, odzwyczaiłem się normalnie od jazdy Matizem. Eee, hamulce dobrze podają, a zaraz jeszcze zrobimy drugi test. O, to fotel się zablokował.
Tak, wskoczył.
Wskoczył na miejsce. Nie, hamulce chodzą dobrze.
Wspomaganie też dobrze, <laughs> choć bez kitu jaki gokart. No i dobra. Pierwsza jazda testowa za nami. Jest dobrze.